Dzień dobry, pozdrowienia z mroźnej północy. Dzisiejszy temat to strefa komfortu. I znów nie wiem jak ty, ale ja się o tej strefie komfortu strasznie dużo nasłuchałem kiedyś na początku swojej drogi i nasłuchałem się mnóstwa takich rzeczy, że ze strefy komfortu trzeba wychodzić i że dopiero po wyjściu ze strefy komfortu pojawia się ta bramka, ta furtka do sukcesu. I chciałbym dzisiaj z Tobą pogadać o tym, czy opowiedzieć Ci o tym, co już dzisiaj wiem, co kosztowało mnie parę lat tak naprawdę zgłębiania tajemnic ludzkiego umysłu, czyli porozmawiać sobie na temat tego, czy w ogóle jesteśmy w stanie z tej strefy komfortu wyjść i czy to w ogóle o to tutaj chodzi. Żeby zacząć w ogóle ten temat, warto sobie powiedzieć, czym technicznie jest strefa komfortu. Bo strefa komfortu wcale nie oznacza tej przestrzeni w Twoim życiu, gdzie czujesz się dobrze, w sensie takim na zasadzie jest przyjemnie, odczuwasz szczęście i jest fajnie. To w ogóle nie o to chodzi. Strefa komfortu to jest ta przestrzeń w Twoim życiu, która dla Twojego umysłu jest znana, w której Twój umysł wie, czego się spodziewać, w której Twój umysł wie, w jaki sposób reagować na bodźce, które w tej strefie komfortu zachodzą. Więc nie jest to prawdą mówić, że strefa komfortu to jest to, gdzie, gdzie po prostu możemy być, nie wiem, leniwi i się po prostu obijać. Strefą komfortu równie dobrze mogą być negatywne i bolesne emocje, jeżeli po prostu jest to coś, co stało się pewnego rodzaju normalnością i po prostu stanem, w którym nasz umysł wie, jak sobie z tym radzić. I teraz strefa komfortu, to co faktycznie jest Twoją strefą komfortu, wynika z Twoich przeszłych doświadczeń. Obrazem tej strefy komfortu jest zestaw różnego rodzaju lęków na poziomie podświadomym, lęk, przekonań podświadomych oraz podświadomych schematów, w które po prostu wpadasz, czy które odtwarzasz. Więc wszystko to, czego w swoim życiu doświadczyłeś, wszystko to, czego doświadczyłeś z perspektywy dziecka, z perspektywy nastolatka, ukształtowało pewnego rodzaju model postępowania dla twojego umysłu, który jest znany, który jest przewidywalny. I umysł przede wszystkim funkcjonuje w taki sposób, aby utrzymać nas w tej strefie komfortu, bo wtedy wie, czego się spodziewać i jak reagować. Jeżeli wyjdziemy z tej strefy komfortu, jeżeli wejdziemy w inne doświadczenia, jeżeli wejdziemy w inne bodźce i będzie potrzebne inne działanie, to być może będzie lepiej, ale być może też będzie gorzej, być może w ogóle nie uda się przeżyć. I o to właśnie chodzi umysłowi, dlatego on nas chce trzymać w tej klatce.
I żeby trzymać nas w tej klatce, używa wielu bardzo przeróżnych takich pułapek, dzięki którym mamy wrażenie, że robimy zupełnie coś innego, a tak naprawdę cały czas kręcimy się w kółko. Jedną z takich pułapek jest temat nie wiem, czego chcę od życia. Nie jestem pewien, czy to, co robię, to jest to, co powinienem robić, albo nie wiem, za co się mam zabrać, więc w sumie poczekam, aż przyjdzie jakiegoś rodzaju inspiracja. To jest pułapka umysłu, bo to jest tylko iluzja, że nie wiesz, czego chcesz. Na tym głębokim poziomie każdy z nas głęboko gdzieś w sercu czuje, do czego jest stworzony, czym się powinien zajmować i do czego ma tak naprawdę talent. Kiedy wpadamy w tę pułapkę, nie wiem, czego od życia chcę, nie jestem pewien, czym się zająć i tak dalej, to zobacz, że dzięki temu cały czas kontynuujesz te same procesy. Zaczynasz wpadać w pewną życiową rutynę na mniejszym i na większym poziomie, zarówno w rutynę dni, jak i rutynę na przykład rytmu miesiąca czy całych miesięcy. Odgrywasz ten sam schemat i nie wchodzisz w żadne inne nowe ścieżki, właśnie po to, aby cały czas być w tym, co znane i bezpieczne. Druga pułapka umysłu polega na tym, co możemy nazwać na przykład wspomnianym zapałem albo nieumiejętnością skupienia się na konkretnej ścieżce. Czyli jeżeli nawet zdecydujesz, że idziesz w konkretnym kierunku, rozwijasz się w jakiejś dyscyplinie, ale nie podążasz jedną konkretną ścieżką, tylko cały czas szukasz, sprawdzasz ten autor, tamten autor, ta metoda, ta metoda. Jeżeli się temu przyjrzysz z boku, to zauważysz, że idąc w te wszystkie różne strony, dochodzisz tak naprawdę mniej więcej do tego samego poziomu na każdej z tych takich jakby podścieżek swojej dyscypliny. I dzięki temu tak naprawdę zahaczasz tylko o granicę swojej strefy komfortu, tak naprawdę nie wychodząc z niej, jednocześnie mając tą iluzję, że cały czas bardzo ciężko pracujesz nad tym, żeby jednak się stamtąd wybić. To są takie dwie najczęstsze pułapki umysłu, które widzę przy pracy z ludźmi, które sprawiają właśnie, że w tej strefie komfortu zostajemy. I teraz technicznie rzecz biorąc, jest bardzo ciężko z tej strefy komfortu wyjść, bo jak widzisz, strefa komfortu jest elementem naszego systemu obronnego, który ma za zadanie utrzymać nas przy życiu. A to są najsilniejsze systemy, jakie w człowieku są. Jest wręcz instynktowne, aby nie wychodzić z tej strefy komfortu. I teraz możesz stracić mnóstwo energii na to, aby się przebijać i możesz stracić mnóstwo energii tak naprawdę na kręcenie się w iluzji wychodzenia ze strefy komfortu. Tak naprawdę najprostsza metoda, aby zmienić swoje życie, nie polega wcale na tym siłowaniu się, działaniu pomimo i zmuszaniu się do działania innego niż sugerują nasze emocje czy, czy uczucia, lęki i tak dalej, tylko polega na stopniowej zmianie podświadomych programów, bo w momencie, w którym przepracujesz różnego rodzaju lęki, schematy czy przekonania na poziomie podświadomym, to automatycznie twój model znanych rzeczy, model postępowania zmienia się i twoja strefa komfortu przesuwa się w inne miejsce.
I zobacz, że te wszystkie systemy, które wcześniej trzymały cię w tej twojej starej strefie komfortu i uniemożliwiały wyjście, kiedy ta strefa komfortu przesunie się na inny poziom w twoim życiu, to te same systemy będą próbowały cię wciągnąć z powrotem do strefy komfortu. Także tak to wygląda technicznie i na tym polega najprostsza <laughs> metoda przejścia na, na inny poziom, zamiast tego ciągłego siłowania się. Możemy mieć też taką mylną percepcję, że tak naprawdę sukces osiąga ten, kto potrafi się bardziej docisnąć i przekraczać tę strefę komfortu. Jednakże jeżeli przyjrzysz się osobom, które ustawicznie robią rzeczy, które wydają nam się być pokonywaniem strefy komfortu, to najczęściej okazuje się, że w ich zestawie, w ich modelu, w umyśle zakodowane są różnego rodzaju przekonania o tym, że trzeba coś takiego robić, bo na przykład to świadczy o naszej wartości. I tak naprawdę to, co z zewnątrz widzimy jako pokonywanie strefy komfortu, w rzeczywistości jest byciem w strefie komfortu. Bo wracamy tutaj do tego, o czym mówiliśmy na samym początku, że strefa komfortu nie musi być przyjemna. Ten komfort jest tutaj bardzo mylący. Moglibyśmy raczej używać tutaj stwierdzenia, że jest to strefa znanych modeli i doświadczeń. To byłoby dużo bardziej poprawne w kwestii technicznej. Więc jeżeli docierasz do granicy swojego modelu i nie jesteś w stanie tego przełamać, to zwróć uwagę, zainteresuj się tym, co można robić z umysłem podświadomym. Jeżeli chcesz więcej dowiedzieć się na ten temat, to zachęcam Cię do śledzenia mojego kanału. Do zobaczenia.